Hej, rozwiązujemy zadania z działu ciągi, a konkretnie z tematu monotoniczność ciągów i mamy takie zadanie, dla jakich wartości parametru k ciąg an jest rosnący. Popatrzcie tutaj na ten wzór. An równa się w nawiasie k kwadrat minus 1 razy n plus 4. I teraz musimy zbadać, dla jakich k, dla jakich parametrów k ten ciąg będzie rosnący. I teraz ten ciąg możemy przyrównać do funkcji. Z jaką funkcją Wam się kojarzy ten wzór na ciąg? Czy to z funkcją kwadratową, czy z funkcją liniową? Oby Was tutaj ten kwadrat nie zmylił, bo zobaczcie, teraz Wam trochę pomogę, zapiszę a razy x plus b. Tak? W niektórych zadaniach mieliście taki warunek, że ciąg jest zawarty w prostej, tak? Więc tutaj mamy postać kierunkową funkcji liniowej i w funkcji liniowej o tym, czy funkcja jest rosnąca, malejąca czy stała, decyduje współczynnik kierunkowy, tak? Czyli tutaj współczynnik kierunkowy decydował o tym, czy funkcja, o jej monotoniczności, można krótko powiedzieć, tak? Czyli popatrzcie tutaj, tu był x i pamiętacie, że x-ami tak naprawdę mogły być wszystkie liczby rzeczywiste. Natomiast w ciągach tutaj analogicznie możemy powiedzieć, że tą rolę pełni n. Tylko oczywiście n należą do naturalnych dodatnich, tylko naturalne dodatnie możemy tutaj wartości podstawiać, ale tak jak współczynnik kierunkowy stoi przy x, tak tutaj ten k kwadrat minus 1 zapiszemy, k kwadrat minus 1, on musi być większy od zera. Taki musi być spełniony warunek. No i teraz świetnie, jakbyście zauważyli, że tutaj jest po prostu wzór skróconego mnożenia, czyli k minus 1 razy k plus 1 i to musi być wszystko większe od zera. Mam nadzieję, że tutaj widzicie te miejsca zerowe, tutaj k równa się 1 i tutaj k równa się minus 1, ponieważ jest to funkcja kwadratowa, więc wykresem jej będzie parabola, więc tą parabolę warto tutaj narysować. I mamy k i zapiszmy sobie te miejsca, minus 1 i 1 i oczywiście k kwadrat tutaj mamy wynik dodatni, czyli parabola będzie z ramionami do góry. No i teraz szukamy, jakie wartości będą dodatnie, tak? Dodatnie, czyli większe od zera, czyli ja Wam tutaj te miejsca zaznaczę. Oczywiście miejsca zerowe nie wchodzą, czyli jakie k będą spełniały. K należące od, i teraz zobaczcie, tutaj to wszystko leci od minus nieskończoności do minus jedynki, która nie wchodzi, suma od jedynki, która nie wchodzi, do plus nieskończoności. I dla takich wartości parametru k nasz ciąg będzie rosnący.